Rozdział drugi. Majster Wisienka oddaje tajemnicze polano swemu przyjacielowi Dżeppetto, a ten pragnie wystrugać z niego niezwykłego pajaca, który będzie tańczył, władał mieczem i wykonywał niebezpieczne akrobacje. W tym momencie rozległo się pukanie do drzwi. Proszę wejść, powiedział stolarz, nie podnosząc się z podłogi. Do warsztatu wszedł energiczny staruszek Dżeppetto. Urwisy z sąsiedztwa nazywały go Mamałygą, gdyż jego żółta peruka przypominała barwą kukurydzianą kaszkę. Dżeppetto był bardzo porywczy, a już przezwisko Mamałyga doprowadzało go do furii. Dzień dobry, kumie Antonio, pozdrowił go Dżeppetto. Czemu siedzicie na podłodze? Spytał. Bo uczę mrówki tabliczki mnożenia. Życzę sukcesów. Co was do mnie sprowadza, majstrze Dżeppetto? Nogi oraz wielka prośba. Jestem do dyspozycji, odpowiedział stolarz, unosząc się z podłogi. Dziś rano przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Zamieniam się w słuch. Postanowiłem wyrzeźbić z drewna pajaca. Ale nie będzie to zwyczajny pajac. Mój będzie umiał tańczyć, władać mieczem i wykonywać zapierające dech w piersiach akrobacje. Z tym pajacem przemierzę cały świat, zarabiając na kromkę chleba i łyk wina. Jak wam się podoba mój projekt? Doskonale, mama łygo! Zapiszczał cienki głosik dochodzący nie wiadomo skąd. Usłyszawszy znienawidzone przezwisko, Dżeppetto z wściekłości zrobił się purpurowy. Zwracając się do stolarza, rzekł jadowitym głosem.